Pilnuj swoich kroków, gdy idziesz do domu Bożego i nastaw się na słuchanie, gdyż jest to lepsze niż ofiary składane przez głupich, bo nie umieją nic innego, jak tylko czynić zło. Tu już nie ma filozoficznych różnych takich długich wywodów, to jest jeden bardzo praktyczny werset. W tych wszystkich marnościach gdzieś pojawia się aktywność związana ze służeniem Bogu. Takim, można powiedzieć, technicznym, nie? Wprost. Oczywiście pamiętamy, że jesteśmy w czasach Starego Testamentu, nie? Ale już nawet mając tę wiedzę, no możemy zobaczyć, jak powinno wyglądać praktyczne życie z Bogiem. Nie powiem życie religijne, nie? Chociaż aż się prosi to użyć tutaj, nie? Bo to życie religijne ma już niestety bardzo złe konotacje, czyli lepiej można powiedzieć, jak układać sobie praktyczną część relacji z Bogiem, nie? No bo jest jakaś taka część bardzo wewnętrzna, takich motywacji, miłości do Boga i tak dalej, a potem jest ta praktyka owoców, nie? Czyli co ze mnie wychodzi, co ja robię. To tak jak dzisiaj mówimy o czytaniu Biblii, o modlitwie, o ewangelizacji, o służeniu w kościele, nie? No to, co tutaj mamy w Starym Testamencie, że on chodzi do świątyni, do domu Bożego, to możemy przenieść właśnie na te już nasze nowotestamentowe aktywności dla Jezusa, ale nawet mając tę ograniczoną perspektywę starotestamentową, po pierwsze jest pilnuj. To jest tak jak patrz pod nogi, nie? Patrz pod nogi. Czyli gdzie stawiasz swoją stopę? Czy na dziurze, czy na skórce od banana, czy tam jest krawężnik, nie? Patrz pod nogi, nie? To tak by trzeba to powiedzieć. No i teraz ma to dwa znaczenia, można powiedzieć, takie przychodzą mi do głowy. Pierwsze, że w tej świątyni jest jakieś niebezpieczeństwo. Nie? Że kiedy idziesz do świątyni, bo tu kiedy idziesz do świątyni, no to można na dwa sposoby to rozumieć. Że uważaj, kiedy idziesz do świątyni. No to może być, że droga jest niebezpieczna, albo w świątyni jest niebezpiecznie. Ten idiom nam nie odpowiada na to pytanie dosłownie. Jeśli nie ma jakiejś takiej sugestii, no to przyjmijmy jak najbardziej ogólne znaczenie wtedy, nie? Jeśli tekst nam nie mówi, że to znaczenie trzeba przyjąć, no to przyjmujemy ogólnie i czekamy, co dalej będzie, nie? I w tym momencie ja bym nie szukał, że na przykład na drodze do świątyni jest jakaś pułapka, a na drodze do sklepu nie ma, nie? Czyli jak idziesz do sklepu, to patrz sobie w niebo i gwizdaj, nie? Albo że na wejściu do w świątyni są jakieś wilcze doły i tak dalej. Tylko bym rozumiał to, że patrz na swoje postępowanie, bo Bóg patrzy, nie? Czyli to postępuj mądrze w całym swoim życiu, czyli jak gdyby to pójście do świątyni, ono jest tylko częścią życia, a nie, wiecie, tu, zresztą kontekst na to zaraz wskazuje, tu robię co chcę, głupio, nie? Bo tam ci głupcy w świątyni są, tu robię głupio, a tu nagle, o, jaki ja święty i pobożny, nie? Czyli ten nakaz, gdy idziesz do świątyni, to patrz na swoje życie, traktowałbym, że cały czas staraj się żyć po Bożemu. Cały czas patrz na swoje kroki, żeby ani w lewo, ani w prawo, ani w dół nie wpaść, nie? Żeby robić to, co trzeba. Czy tam rano, czy w południe, czy wieczorem, nie? Czyli bym to rozszerzył, nie, że jak się wybierasz do świątyni, to się otrzep, tam sprawdź, czy tam coś nie tego. Chociaż oczywiście takie nakazy znajdziemy nawet u Jezusa, nie? W Ewangelii do Żydów skierowane jeszcze. Gdy idziesz do świątyni, to się zastanów, czy z kimś nie masz pod górkę, nie? Znaczy, czy nie trzeba naprawić relacji z kimś, nie? Czy później już mamy do chrześcijan, kiedy demonstrujecie, to mówię o liście do Koryntian, nie? Ten 14 zdaje się rozdział, nie? Demonstrujecie to, że trwacie w Jezusie. No to sami sprawdźcie swoje życie, sami osądźcie, żeby was Bóg nie musiał kopnąć w tyłek, nie? Że nie musiał trząść was jakimiś przeciwnościami, chorobami, czy nawet śmiercią, nie? Kiedy byście poszli w zaparte. Czyli widzimy, że jak gdyby ta nauka Boża jest spójna przez całą Biblię, nie? Że to, że Bóg patrzy na nas, cały czas patrzy, to, że my idziemy oddać Mu szczególnie chwałę, to powinno się, że tak powiem, uwidaczniać w naszym codziennym życiu. Czyli jak traktujemy siebie nawzajem, jak traktujemy żonę, dzieci, męża, jak traktujemy pracowników, współpracowników, ludzi w kościele, przyjaciół, siostry, braci, nie? Mówię i w tym dosłownym, i przenośnym znaczeniu. Cały czas obserwuj swoje życie, bo w pewnym momencie stajesz przed Bogiem, nie? Idziesz do świątyni, no to tak rozumiem ten nakaz, że on nie tylko dotyczy, że a teraz się wybieram do świątyni, no to pomyślę, co poprawić, nie? Tylko że mądrością jest cały czas analizować swoje życie pod tym kątem, czy się Bogu podoba, a już jak idę do świątyni, no to jest tylko szczególne takie zaraz, czy wiecie, takie dodatkowe sprawdzenie, to tak jak mamy być żołnierz, no to cały czas jest gotowy, no ale jak rusza, no to jeszcze sprawdza zaraz, czy troki tu dociągnięte, czy pistolet nabity, nie? No to tu jest właśnie taki obraz, że gdy idziesz do świątyni, to myśl o swoim praktycznym życiu.
Nie tylko o tym, jaką tam ofiarę złożysz czy coś, tylko myśl, czy ty w codziennym życiu stosujesz te Boże zasady i chcesz podobać się Bogu. Tak rozumiem ten pierwszy nakaz. Jaki jest drugi? Zobaczcie, sprawdźmy go. I nastaw się na słuchanie. Tamto jest też ważne, nie? Ale najważniejsze w tym wszystkim to jest słuchanie. I teraz jeszcze ten czasownik słuchanie. Tak, na moje wyczucie to on powinien być w kierunku uczenia się, a nie słyszenia głosów. Chodzi o to, żeby zastosować, nie? Zmienić się. Słuchaj ze zrozumieniem, czyli ucz się, nie? Czyli nie słuchaj głosów, dzwonów i tak dalej, tylko słuchaj nauki, inaczej mówiąc, nie? Inteligentnie, czyli ze zrozumieniem słuchaj Bożej nauki, że ona tam będzie podawana gdzieś, nie? No oczywiście mamy analogię Kościół, synagoga, to widzieliście list Jakuba, jest tu przeniesione, że mamy chodzić właśnie na takie szczególne zgromadzenia, bo świątynia no, była też tym przede wszystkim zgromadzeniem, miejscem, ale i ten lud Boży się spotykał, żeby słuchać Słowa Bożego. Apostołowie to wykorzystali, pamiętacie, że głosili po domach, owszem, ale i głosili w świątyni, nie? Że tamte tłumy ludzi przychodziły słuchać różnych rabinów, którzy tam pewne rzeczy tam tłumaczyli i tak dalej. I gdzieś tam były te przedsionki, takie, nie? Takie. I były dyskusje gdzieś właśnie o Słowie Bożym, o Bogu, nie? O tym, co się dzieje w historii, jak Bóg działa teraz i tak dalej, i tak dalej. I tu jest ten nakaz, że no, gdy idziesz, to nastaw się na słuchanie. Coś mądrego tam usłyszysz. I zastosuj to. Przyjmij to. Czyli nie idziesz tylko, żeby zaliczyć, nie idziesz tylko, żeby tam coś przeżyć, nie? Bo tu te ofiary, no to były z jakimś tam przeżyciem związane, nie? Nie idziesz tylko, żeby no, wykonać to, co Bóg nakazał, nie? Ale idziesz się czegoś nauczyć. Uważaj na swoje praktyczne życie, nie? Że nie jest ten świat profanum i sacrum, i że w świątyni wchodzisz do sakrum i tam już jesteś inny, wszystko inne. Nie, tylko właśnie gdy idziesz, czyli no cały czas patrz na swoje życie, żeby ono było po Bożemu, no i wtedy idziesz do świątyni, można powiedzieć, przygotowany do oddawania chwały Bogu z czystym sercem. Nie? I drugi ten nakaz, że jak już jesteś w świątyni, to skup się na mądrości, którą Bóg tam ci daje.
Przez jakieś rzeczy, czy to jest piosenka, czy to jest rozmowa z kimś, czy to jest nauczanie, czy to jakaś myśl przy czytaniu Słowa Bożego cię porazi, nie? Że tu tak trzeba, a nie tak. To na tym się skup. Czyli na praktyce życia, patrz na swoje nogi i słuchaj przede wszystkim. Słuchaj przede wszystkim. No, na koniec to jest te ofiary składane przez głupców. Nie umieją nic innego, jak tylko czynić zło, nie? Tu jest znowu powrót, nie? Budowa taka, no, że koniec i zakończenie jest takie samo, że mądry to będzie w praktyce unikał zła, bo to strzeż swoich nóg to jest unikaj zła. A głupi to ten, który włazi w zło, jak w szkodę, jak świnia czy krowa w szkodę, nie? Jeden werset, a praktycznie jeszcze nie skończyłem. Mógłbym dłużej <laughs> na ten temat mówić. Bardzo, zobaczcie, fajna nauka w tym całym filozoficznym bezsensie. Zobaczcie, jak nagle on przemawia jak stary Salomon. Czyli mówi bardzo konkretnie, mówi jasno, taką do zastosowania naukę, nie? Nie tam, że wszystko to marność, nie tego. No nie, no dobra, ten cel zły, ten zły, ale Bóg jest. Bóg zadał pewne zadania. Bóg jest dobry. Bóg dał ci przyjemności takie podstawowe. Ciesz się z jedzenia, że ręką możesz ruszyć, bo nie zawsze będziesz mógł, nie? Nie wszyscy mogą, nie? I tak dalej, nie? No i teraz wrzuca jak gdyby ten jeden werset, nie? Na tym morzu różnych takich tematów, gdzie ludzie szukają sensu, mówi o tu jest, tu się czegoś nauczysz, tu będziesz lepszy. Jeśli będziesz po pierwsze stosował to w praktyce, czyli nie tylko jesteś w świątyni, no to jesteś uduchowiony i wszystko wyjdziesz ze świątyni, wszystko masz w nosie, tylko będziesz stosował to w praktyce codziennie, stale, a kiedy już tam jesteś, na tym spotkaniu dedykowanym Bogu, to nastaw się na słuchanie, na rozum, na przyjmowanie, na decyzje, zmiany w wyniku prawdy. To jest najważniejsze. Uczucia są fajne, one pomagają w dobrych decyzjach, nie? Ale zobaczcie, słuchanie ze zrozumieniem jest kluczowe w Kościele. Tak, on rozumiał to już w Starym Testamencie.